Cześć, tu Dorota. Zapraszam Was dzisiaj na krótki tutorial z przerabiania starego papierowego pudełka. Moje pudełko stało bardzo długo na parapecie, w związku z tym prześwietliło się z jednej strony od słońca. Natomiast wewnątrz było całkiem, całkiem, w związku z tym od wewnątrz nie przerabiałam tego pudełeczka. Mimo że zewnętrzne pudełka będzie w fioletowym kolorze, pozostawiłam wnętrze w kolorze różowym, bo i tak pewnie wypełnię go bibułą, zanim coś do niego włożę. Najpierw gruntuję sobie całe pudełko. Wszystkie zewnętrzne ścianki cieniutką warstwą białego gessa pokrywam. Zarówno te z górnej części pudełka, jak i te z dolnej. Przygotowałam sobie też dwa kółeczka z HDF-u, na których będę budować w górę moją kompozycję na pudełku. Też je gruntuję gessem. Aby moje pudełko miało taki look vintage, bo tak sobie umyśliłam, wszystkie krawędzie pudełka, zarówno na dole, jak i na pokrywie, maluję na kolor brązowy, delikatnie tylko tapując. Uważam jedynie, aby do środka pudełka ta brązowa farbka mi nie weszła, dlatego z ostrożności stosuję tutaj zmywak, kawałeczek gąbeczki, bo pędzlem pewnie bym umazała wewnątrz to pudełeczko na brązowo, a w związku z tym, że nie jest ono zabezpieczone od środka, trudno byłoby mi zmyć tą farbkę. Wykorzystuję papier scrapbookingowy, który mam już od bardzo, bardzo dawna. Kiedyś lubiłam kupować pojedyncze arkusze, a dopiero później, jak nabrałam wprawy w scrapbookingu, to dopiero okazało się, że w sumie te pojedyncze arkusze to mi niezbyt do innych kolekcji pasują i takie pojedynczych mam sporo. W związku z tym uznałam, że dobrze wykorzystać na to pudełeczko właśnie takie pojedyncze arkusze. Ja wykorzystałam dwa arkusze 30 na 30 do ozdobienia tego pudełeczka. Przycinam sobie te kawałki papieru o 2 mm mniejsze niż ścianki pudełka. Szarpię nieco nożyczkami, poddzieram troszeczkę i tuszuję. Całość przyklejam na klej introligatorski typu Magic i dobrze na środku te papiery przyklejam. Boczki, jeśli będą trochę poodklejane, czy te zadziorki nie będą dobrze doklejone, tak ma być, o to mi chodzi w moim tym postarzonym efekcie na tym pudełku, które ma się zadziać.
Staram się nie poddzierać w ogóle górnych krawędzi, które będą schowane pod przykrywką, po to, aby przykrywka nie wadziła o nie i nie poddzierała dalej papieru i też żeby się ją sprawnie zdejmowało z pudełka. Podobnie jak na dole, tak samo robię z górną pokrywą, czyli przycinam sobie małe kawałeczki papierów, drę, tuszuję, przyklejam. Jeśli mi zabraknie jakiegoś papieru, a na jednej ze ścianek zabrakło mi takiego bordera, po prostu dokleiłam sobie mniejsze kawałeczki, bo wiem, że za chwilę i tak będę całość obklejać wstążeczką i te takie drobne niedoskonałości nie będą w ogóle widoczne. Ale zanim wstążeczka, to najpierw całość blenduję sobie metodą suchego pędzla, znowu białym gessem. Chcę zgasić ten taki mocny fioletowy kolor, po to, aby był taki efekt postarzenia, jakby za takiej mgiełki wychodziły te kwiatki czy listki. Poza tym na grafice są też różowe kwiatki, które u mnie na kompozycji nie będą występować. W związku z tym chcę je po prostu maksymalnie przykryć. Moja wstążeczka jest satynowa, sztuczna. W związku z tym przyklejam ją na mocną tasiemkę typu PET. Nie przejmuję się, jeśli tasiemkę przykleiłam dość krzywo, ponieważ ta tasiemka i tak nie będzie obejmować całej wstążki. Właśnie o to mi chodzi, aby nie dość, że wstążka była cała pomięta, to jeszcze aby ona odchylała się na krawędziach od tej tasiemki, właśnie po to, żeby uzyskać taki efekt, że już jest, że tak powiem, starsza wiekiem oraz że może by chciała za chwilę odpaść, no ale oczywiście na tasiemce nie odpadnie. Tutaj, gdzie mam łączenie, dodatkowo naklejam sobie jeszcze jeden kawałeczek wstążeczki, też na tasiemkę. Na tym będę budować kompozycję, będę przyklejać jeszcze szpulkę, w związku z tym to łączenie nie będzie zbyt widoczne, a chciałabym właśnie, żeby ono takie nieco szmatkowe było. Tak samo jak boczne krawędzie, tak samo i górne. Drę, znaczy w sensie szarpię, nadzieram i tuszuję po to, aby te papierki były spójne. Moja kompozycja u góry będzie warstwowa, w związku z tym papierek wyżej będę drzeć w innych miejscach niż ten papierek na dole. Tam, gdzie mam naddarcia, będę przyklejać sobie takie kawałeczki koronki po to, aby Właśnie, bo tak romantycznie wychodziły spod tych zadarć. Natomiast moja koronka jest dosyć ażurowa, w związku z tym za bardzo było widać tą brązową farbkę pod spodem. Przykryłam ją sobie jeszcze jedną warstwą gessa. Koronka jest sztuczna, w związku z tym dla pewności przyklejam ją na Heavy Body Gel. Chcę, aby moje koroneczki wystawały dość sporo poza krawędź papieru, więc je sobie dodatkowo jeszcze wyciągam. Dobrze jest sobie przytwierdzić papier taśmą introligatorską, omijając te miejsca zadarcia. Moje kółeczka z HDF-u potraktuję dokładnie tak samo jak każdą inną część papierową, czyli będzie również boczki będą postarzone. Do HDF-u również przyklejam papier za pomocą kleju introligatorskiego. Podobnie wykonuję z najmniejszym już kółeczkiem. Oczywiście prawie że zapomniałabym go potuszować, niemniej jak za chwilę zobaczycie, zbuduję tutaj tak dużą, wysoką i bogatą kompozycję, że tego najmniejszego kółeczka prawie nie będzie widać. Wierzchnią warstwę, czyli ten jasno-beżowy kolor, będę sobie dystansować na kawałku tekturki, po to, aby można było jeszcze pod tą warstwę włożyć kawałki koronki i nawiązać do tej warstwy niżej. Zasada budowania kompozycji jest taka sama jak w przypadku innych, czyli im bliżej kompozycji, tym większe elementy, a im dalej od kompozycji mniejsze elementy. Dlatego tej koronki, która będzie wyżej kompozycji, ucięłam po prostu więcej. Również przykleiłam ją na klej introligatorski, natomiast już same warstwy na Heavy Body Gel, natomiast same warstwy kleję na klej introligatorski. W przypadku tego kółeczka, które ma dziurkę, muszę ją sobie wypełnić po to, aby kompozycja u góry, jej ciężar nie spowodował, że ten papier mi się wybrzuszy do środka i kompozycja zacznie nieładnie wyglądać i wpadać w tym miejscu. Dlatego uzupełniam sobie całość tekturkami, dodając jeszcze jedną warstwę czy dwie, a może trzy, na to, aby wynieść ją bardziej do góry. To jest takie masywne pudełeczko, w związku z tym nie chcę, aby ono było zbyt płaskie. Chcę zbudować kompozycję do góry. Tutaj oświeciło mnie, że grafika z tymi rozetkami ma serduszka, w związku z tym wypadałoby, aby te serduszka były mniej więcej prosto ułożone do do przedniej części pudełeczka. Będę przyklejać sznureczek, który o dziwo nieco będzie widać spod mojej kompozycji. Sznureczek taki skręcany, on bardzo lubi się rozkręcać, w związku z tym tutaj szczególna uwaga na to zakończenie tego sznureczka, aby je na pewno dobrze przykleić, ponieważ lubi właśnie się rozkręcać w najmniej oczekiwanych momentach. Ja wiem, że to łączenie na pewno sobie przykryję kompozycją, w związku z tym nie przejmuję się zbytnio, jeśli ono nieładnie wygląda. Tak samo jak dolną część pudełeczka, tak samo i górną blenduję białym gessem, delikatnie oczywiście suchym pędzelkiem. Nie chcę, aby ono miało zbyt wyraziste fioletowe kolory. Chcę, żeby były tylko takie no dość mdłe, powiedziałabym, dość mdłe. Przelatuję dosłownie całość, zarówno papier, jak i właśnie sznureczki czy koroneczki. Wcześniej oczywiście to nie było zabezpieczone przeźroczystym gessem, ale to mnie absolutnie w tym momencie do niczego nie zraża, bo chcę, żeby to było takie stare. Czas na przyklejenie szpulki, która ma sprawiać wrażenie uchwytu do pudełeczka, natomiast mimo że wypełniłam ją sznureczkiem, no to ta część sznureczkowa, ona nie dotyka pudełeczka. Warto jest w związku z tym wypełnić sobie jakimś dystansikiem. U mnie to jest tekturka, przykryłam ją dodatkowo jeszcze jednym kawałeczkiem wstążeczki, maskując ją i dopiero wtedy nakleiłam szpuleczkę. Całość kompozycji będę przyklejać na Heavy Body Gel, ponieważ mam dodatki z różnych materiałów, czyli będzie i pianka, i juta. To będą materiały, które niekoniecznie są materiałami naturalnymi, w związku z tym klej introligatorski słabo by je trzymał, więc polecam Heavy. Niestety, że tak powiem, punktem ujemnym dla Heavy Body Gel jest to, że ono bardzo długo wiąże. W związku z tym ta kompozycja przez ten czas, kiedy tutaj będę ją tworzyć, ona będzie mi wciąż się zmieniać, przemieszczać się będą poszczególne elementy. Dopiero po kilkunastu godzinach ona zwiąże na amen i wtedy będzie stabilna, więc warto sobie kontrolować, jak ta kompozycja na bieżąco wygląda. Na początek przykleiłam jutę, żeby troszkę mi wystawało coś spod kompozycji, jakiegoś bałaganu. Na to przyszły kwiatki z Foamiranu. Tak jak też mówiłam Wam na innych tutorialach, najpierw trzeba przykleić sobie największe elementy i wokół nich budować kompozycję. Nie martwię się najpierw tym, że spodnie warstwy jeszcze mam w jakiś sposób nieozdobione. Na razie zajmuję się tylko warstwą górną. Nauczona doświadczeniem wiem, że potrafię przykryć warstwy dolne, mimo że były wcześniej cudownie ozdobione, więc, że tak powiem, nauka nie idzie w las i uczę się na własnych błędach. W związku z tym staram się budować kompozycję od góry. Te same elementy, które miałam w niższych warstwach kompozycji, czyli na przykład koronkę, czy później jeszcze będzie beżowa wstążeczka, staram się przenieść również do tej części zasadniczej kompozycji, po to, aby ona była spójna i aby te same elementy pojawiały się na całym projekcie. Do zapychania dziurek fajnie jest wykorzystać kawałki gipiury, to może być też tiul, to może być sizal, to oczywiście koronka, czy różnego rodzaju szmatki, które wcześniej warto jest na przykład troszkę im pomóc, dostać takiego starszego looku i na przykład je trochę albo pobarwić, albo bardziej poszarpać, podrzeć. Ja mam tutaj bardzo szpulkowy ten projekt. Na tym projekcie będą aż 3 szpulki, bo też chcę nawiązać do tego rekwizytu na projekcie. Później jeszcze dodam metalowe nożyczki, po to, żeby taki właśnie, o, są. Po to właśnie, aby był taki trochę look, że tak powiem, pudełka dla babci, czy dla mamy, czy wiecie, osoby, która lubi takie rękodzielnicze tematy. W związku z tym, że te szpuleczki doklejam do foamiranu i to jeszcze na heavy body gel, one będą przez bardzo długi czas niestabilne. W związku z tym nie zrażajcie się tym, jak będzie Wam ta kompozycja po heavy body wciąż się przemieszczać. Ważne, aby na koniec, jak już wszystkie dodatki dołożycie, ją sobie tak ściaśnić do kupy, po to, aby w tej postaci już Wam zastygła. Ostatnio lubię uzupełniać kompozycję takimi jagódkami suszonymi. One fajnie wypełniają kompozycję. Cenię je bardziej niż te jagódki takie większe ze styropianu czy z plastiku. A już na pewno do projektów typu vintage.
Doklejam tutaj tekturki, tekturka motylka i tekturka badylki. Moje ulubione badylki są jednocześnie bardzo delikatne. Trzeba uważać, aby te listeczki się nie poodrywały. Ja tutaj mi się udało oczywiście jeden listek oderwać, natomiast za chwilę on znajdzie zastosowanie w innym miejscu projektu, więc fajnie po prostu sobie od razu mieć pomysł na to, jak coś odpadnie, gdzie je umieścić. Badylki są bardzo urocze, pasują do wielu, wielu projektów. Pochodzą z kolekcji komunijnej, absolutnie nie wiem czemu, ponieważ ja stosuję je do wszelkich innych projektów, nie tylko komunijnych. Jak zastygła mi ta kompozycja, właściwie tak w miarę zastygła, to staram się dołożyć troszkę cienia. Ten beżowy kolor był dla mnie za jasny, dokładam więc troszkę suchym pędzelkiem brązowej farbki. I ponownie, tak samo jak poprzednie etapy, całość blenduję białym gessem. Tu widzicie, że jednak mi kompozycja jeszcze w całości nie związała, nieszczęsna szpuleczka wciąż się rusza. Natomiast nie ma co się tym przejmować. Całość dość dobrze blenduję tym gessem, a za chwilę jeszcze będę kolorować dalej to pudełeczko. Odnośnie kolorowania, teraz będę stosować woski. Najpierw zaczynam od wosku jaśniejszego i to jest taki wosk w kolorze starego złota. Dość ciemny, nie jest taki, że tak powiem, bardzo jaskrawy, dlatego fajnie, fajnie mi tutaj w tym projekcie błyszczy. Jest błysk, ale nie za bardzo. Pokrywam tym złotkiem wszystkie krawędzi oraz pokrywam całą wstążeczkę, bo chcę uwidocznić na niej te zmarszczki. Więc jeśli chcecie coś uwidaczniać na projekcie, to woski są do tego znakomite. Nie jest istotne, czy wosk jest metaliczny, czy wosk jest matowy. Oba znakomicie pełnią tę funkcję. Tak samo jak na górnym pudełku, tak na górnej części pudełka, tak samo na dolnej. Powtarzam to kolorowanie, najpierw jaśniejszym kolorem, a za chwilę od dołu jakby takie wrażenie, że odstojało się trochę to pudełko, To będę właśnie kolorować ciemniejszym teraz brązem już. Brąz po prostu jest znakomity do takich starych projektów, polecam Wam mieć. Nie trzeba się też martwić, że się coś za dużo da farbki. Jak w przypadku farbki właśnie w wosku można to naprawdę delikatnie zrobić. Przykleję sobie teraz jeszcze trochę półperełek. Półperełki staram się przyklejać tak, aby one wyzierały gdzieś spod kompozycji, a nie były samodzielnymi elektronami. Na klej introligatorski przykleję sobie również troszeczkę brokatu w kolorze złotym, bo właśnie chcę nawiązać do tego złotego wosku, który przed chwilą użyłam. Teraz jeszcze delikatny splash z brązowej farbki, delikatny zarówno na górze, jak i na każdym z boku pudełka. Ja już zbliżam się do końca mojego projektu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i zachęcę Was do przerabiania własnych pudełeczek. Twórczego dnia, kochani. Pa!